16 lutego minie dokładnie rok, kiedy Dibbler spytał mnie o dziwne rzeczy.
Ale to dziwne, bo mnie też spytał.
Ciekawe, kogo jeszcze spyta.
Dibbler mnie spytał.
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 Dibbler mnie spytał. Potem już nic nie było takie samo.
Zagłębiacie się w mroczne ostępy internetu. Wychodzicie na pustynię YouTube'ów. Rozglądacie się i zauważacie, że Dibbler mnie zapytał. A teraz rzućcie sobie na poczytalność.
Dibbler mnie spytał.
Dibbler mnie spytał.
Dibbler nas spytał.
Dibbler mnie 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 spytał. Dibbler mnie spytał.
Dibbler mnie spytał.
Dibbler mnie zapytał.
Dibbler mnie spytał.
Dibbler mnie pytał. Serio?
Dibbler też mnie pytał.
Dibbler mnie spytał.
Dibbler mnie spytał.
Dibbler mnie spytał.
Dibbler? Pytałeś mnie?
Dibbler mnie spytał.
Dibbler zapytał mnie.
Dibbler mnie spytał.
Dibbler mnie spytał.
Wielka trzynastka. Jest. Dibbler mnie spytał.
Dibbler mnie spytał.
Dibbler mnie spytał.
Ja osobiście od siebie chciałbym dodać, że pan Dibbler jest najlepszym gospodarzem, jakiego można sobie wyobrazić. Fantastycznie przeprowadza research i przygotowuje się do rozmów ze swoimi gośćmi, tak żeby mogli jak najdłużej mówić na tematy, na których znają się najlepiej. Ja na przykład mówiłem o sobie.
Dibbler mnie spytał.
Cię pytał. Dibbler cię pytał. Dibbler cię pytał. Dibbler mnie pytał?